Siemanko, z tej strony Oskarito Oskarito. Dzisiaj nagrywamy e, szup- nasz market. E, jak myślicie, na razie jeszcze nic nie robiłem. Tutaj muszę coś chyba samouczek. Nie. E, dobra, tam mówię coś tam. E, już raz też tylko coś mi nie zaliczyło chyba. No tutaj będę mówić. O, tutaj będzie chyba parking, mi się wydaje. No i co mam, no i co mam zrobić? Czy mam postawić? Aha, dobra. No i miejsce. Okej. Okej, no. Dobra, no i ktoś przyjechał, idzie. No i co mam teraz zrobić, chłopie? No pokaż mi, powiedz. Aha, chyba do pełni tutaj nic już nie ma. To będzie chyba to jest kartony z warzywami? Dobra. No widzę. Dobra. No, no dobra, no idę tutaj. No mam nacisnąć. O, mam karton. A, i tutaj. Aha, i to się zapełnia. A kasa coś? Gdzie jest? Powiem ci wam, że widziałem to na YouTubie i tak myślę, może nagram dla was. Mi się to podoba. Fajne to jest, mi się wydaje. Teraz kaszę spróbuję. To jest, o, kaszę. Ważne, no lepiej chyba każdy lepiej postawić przy samej ścianie, żeby było więcej miejsca. Gdzie? A, mam nacisnąć? A, i teraz kasuje się, dobra. Ja mogę sobie iść pochodzić, pochodzić. E. Okej, nie kumam nic. Dobra, a ty co tutaj chcesz? Mm. No i co, no odłożyła buszki. No. Co teraz? A będzie, będzie więcej półek? Czy tylko tu jedna? Bo ja nie wiem, na razie nic nie ogarniam. Tylko to co on. No dawaj. Co mamy robić? Co mam robić, chłopie? No dobra. No dawaj, nie ma łóżków, tam. Co, jak? Jak to mam wszystko robić? Aha, o dziesięć łóżków to zabieram. To zabieram, o mało. Trzy łóżki. Dobra. Więcej? Teraz dobra, nie mogę, bo musi mi kazać. Jak skończę chyba samouczek. Jedź. Dobra, co ona potrzebuje? Pyta. Co się pyta? Ale jak ja mam to zrobić? O! Teraz mogę? O! A niech się pyta. E, e, ty, ty doradzaj jej. <laughs> Ja uciekamy, nie ma. Pa! <laughs> Doradzaj jej, bo ja nic nie mam. <laughs> Dobra, zostawiajcie łapki do góry i subskrybujcie ten kanał. I dobra, mamy pierwszy level. O, już uśmiechnięta jest. A ty co chcesz tutaj? Ode mnie. Co to? Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my byliśmy? A dlaczego nas wywróciło? A, i tutaj będziemy mogli chyba kupywać coś. Warzywa, takie rzeczy chyba. No, tam widzę, że półki jakieś są. Tutaj też warzywa, owoce. No. E, to jest sklep. Fajnie. No i co tutaj, co to? O, dostaliśmy marchewki. Ale fajnie. Kurczę, gdzie ty mi uciekasz? Na sam start. Ucieka mi, dobra. To nie musieli przestawić. O, ale ładny, słodciutki króliczek. Mm. Dobra, ale teraz paczkę bierzemy. Do rąk. Aż przechylamy się. Boy. Dobra, to samo się jakoś magicznie. O, nasze marchewki. Dobra, to szukamy w ogóle. Ten pasek. No tutaj chyba... Tutaj mamy meble. Klucz! Nie, no można... No i tutaj czekaj, zapłacimy jej. Dobra. Masz. O, dwiema rzeczy tutaj widać. No, a to jest w kartonach. My, my dajemy tutaj w kartonach i ona zabiera w kartonach. Nie rozumiem nic z tego. <laughs> Masakra. Jak? O, sto jeden mamy pieniędzy, pieniążków. No i co teraz? Co teraz mam chłopie robić? Ile ten? O, ktoś chyba tu jechał, no. O, trzy osoby. O, króliczek. Nie no, cztery. No i co teraz mam gościu robić? Gościu. Mam wziąć wóżki? Nie mogę. Oni tam coś patrzą. Halo. O, teraz. O Jezu, co mi się tutaj... Kurczę. Czekajcie. Co to się stało? Oddam te wóżki, niech bierzą. O, chyba skończyliśmy sałatkę. Daję. A, co ja tutaj zrobiłem? Dobra, z takiej perspektywy będziemy chodzić. Tutaj brakuje mleko, ale nie mam mleka. Czy dostanę mleko dopiero? Czekaj, o, coś dostaliśmy. O Jezu, kolejne półki z mlekiem. No ja chcę... Okej, postaw. Ja nie mogę. Postaw. Nie wierzę. O, jest. Dobra. Idę tu po to.
Zapełnia ci się. Przecież mają dwie półki. Po co im mi druga? Mają jedną. <laughs> Dobra. A ty co tutaj? Ale ładny. Mm, nosek taki ładniutki, różowy. Ale fajnie. Eee, no, jak chcecie drugi odcinek z tego, to dawajcie dziesięć łapek do góry i robimy drugi z tego e, odcinek. Dobra. A większość z ty, większość moich widzów to nie widzę, że coś tutaj. Ej, tutaj nie subskrybujcie tego, nie, nie subskrybują. Ja to widzę, kto subskrybuje, to nie. Więc subskrybujcie ten kanał, ok? Subskrybujcie, nie? Proszę. Możecie subskrybować, ale kto będzie stał na kasie? No jakiś... Czekaj, tutaj? Nie, nic. Hmm. To będzie tutaj kasował? To będzie tylko ja będę tutaj pracował? Czy co? No nie wiem. Czy to jest ten sam? No, halo, bierzesz wózek czy co? Już? No mogę. Już skończyłam. To wszystko samouczek. Gdzie jesteś? Ty... Gdzie ty? O! Mogę zatrudnić pracownika. Pa, do kasy. Kasuję, będzie mi kasował. I co? To teraz? Kto mi tutaj przyjdzie? Ci chodzi? Nowy level. Czy co? Nie, dostałem pięć dych. Aha. Samouczkę też mam. A nie, a to mogę dostawać pięć. Aha, to codziennie chyba dostaję. O, samouczek. Dobra, chyba coś mam już w końcu. Aha, jedną półkę z mlekiem mam kupić. Aha, dobra, tu, tu takie rzeczy. Tam, co to tutaj? Mus- możemy już wszystko sami robić. Aha. A tutaj są jakieś pracownicy? Inni? O, do pacek. Dobra. Do łóżków mi już nie stać. Dobra. Tam wszystko jest, dobra. Idę do sklepu, tylko jak?
Level drugi. A, naszą stówę. Haha. Dobra, to coś może kupimy. A jak ty, a ty co to? Sklep? O, sklep. Kurczę. Aj. O, sklep. Jezu. I tu mamy coś kupować. Nie, kupimy marchewki, mamy. Co nas stać? Arbuz. Za ile? Za dwadzieścia. Nie za sto. Mamy. Nas stać. A kurczaka? Mas. Mamy tyle. Ha, kupiliśmy trzy regały. Fajnie, dobra. Też do domku idziemy. Hmm, później zobaczymy, co tam jest. Na wyżej, widzowie. Bo ja sam nie wiem. Ty co to? Aha, dobra. Idziemy pierw postawić te półki. Ty co to? Ja! I tam będziemy mogli kupywać? Kolejne chyba miejsca. Dobra, bo brak wózek, czekaj. My napełnimy wózki w razie W. Niskie par miejsce parki. Oni będą dostawać, mi się wydaje. Tutaj idzie kasz. Dobra. Idziemy od samego końca będziemy. No takie. Od te będą takie akcesoria jedzenne. O, dostaliśmy jakiegoś pracownika, czy co, jakiegoś tam gościa. Ale będziemy mieli trzeci level. Ha! No, weźmiemy tam, zaniesiemy. Tutaj nie będzie miejscnego.
Takie jedzonko. Jak to? Usuń. O. Git. Git sad. Git. Git, git. Dobra. O Jezu, króliczki, dobra. Króliczki. Ja tutaj to zabieram. Przemieść. Aha, to będzie coś. Zaraz postawię tam to tylko dopełni. O, coś tam ma dla mnie. Chyba dostanę. Teraz zobaczę, bo on tutaj czuję marchewek. Dostawa marchewek. Jakieś kasy kupił chyba. Można kupić. Ale laguje. Ale dobra, mniejsza z tym, nie przejmujmy się tym. Ale fajny coś. Też pamiętam, był jeszcze inny taki symulator, co grałem, też sklep. To też takie coś podobne, tylko że już inny. Kurczę, o, level. Level jest trzeci, pięćset pięć stów dostałem. Ludzie, raz. Kurczę. Osiem stów, to mogę chyba pracownika ten co włożę. Nie. Dobra, kupuję pracownika ten, co nosi kartony. Jest taki? Kasa. Kasa. Hmm. Nie stać mnie na tego. Co stać? Ten co? Oszukuje kasa. Hmm. Czekaj ten. Jak poje rzecz do półek. Braki. Co tam mnie prowadzą?
Co to jest? Asek. Dobra, idę tam, ma jakieś znak zapytania, chyba coś mnie chce się pytać ten gościu. Dobra, mm, co on? O! Dobra, kupiliśmy, to dostajemy, co dostaliśmy? O, budkę z mlekiem. Dobra. I oddział jeszcze mięsny zrobię. Właśnie. Oddział mięsny. O, i tu będą mięsa. Będzie jeszcze oddział z mlekiem, no i tak dalej, dalej. Wiecie, jak to w, w sklepach. Dobra, zapełnię to. Na razie tam niech zostanie. Czyli iść chyba kupić kaszy. Jak to z kasami. Jakieś zadanie można odblokować. Co? Co on chce? Yy, dwa tysiące koła. Mm, nie wiem, czy się uda nam. Dobra. Yy, a ten gościu, co chce ten? Hmm, jedną mam. To będzie chyba. Wiadomo, a co dostanę za to? Za tysiąc. Dobra. Idę kupić w ogóle. Ajej. Jestem jeszcze żeloki. I oni mają. O, udało się, jej.